Z Ewangelii według świętego Mateusza. Nadasz mu imię Jezus, gdyż On uwolni swój lud od grzechów. Nadadzą mu imię Emmanuel, to znaczy Bóg jest z nami. Dzisiaj w Ewangelii dwukrotnie mowa jest o tym, jakie imię będzie nosił Syn Boży. I pojawiają się dwa imiona. To przedziwne, bo przecież wiemy dobrze, że dla Żydów imię jest opisem tego, co w człowieku czy w osobie najgłębsze, jego prawdziwej istoty. I oto dwa piękne imiona. imiona. Jezus, który oznacza Bóg zbawia, i Emmanuel, który oznacza Bóg jest blisko. Tak, tak możemy opisywać naszego Boga. Bóg jest blisko i przychodzi, żeby nas ratować, zbawiać. W języku polskim bardzo rzadko mężczyznom nadaje się imię Jezus. Nie spotkałem żadnego Jezusa, ale na przykład w świecie latynoamerykańskim, w świecie hiszpańskojęzycznym imię Jesus jest bardzo powszechne. Tak sobie myślę, co by zrobił biskup, gdyby w czasie liturgii podszedł do niego młody człowiek do bierzmowania i miałby prośbę o nadanie mu nowego imienia, imienia Jezus. Czy byłaby awantura? Czy byłoby zdumienie? Czy może byłby zachwyt, wzruszenie i takie poczucie, tak, to jest chyba jedyne imię, które yy, człowiek powinien nosić, bo w tym imieniu jest zbawienie. Jeśli będziemy mieli imię jak On, jeśli się ukryjemy w Jego imieniu, jeżeli się przyobleczemy w Niego, w Jego naturę, w Jego imię, będziemy uratowani. Do zobaczenia jutro.